Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara, słuchajcie, jestem w muzeum i słuchajcie, dzisiaj będzie taka malutka oprowadzka o tym muzeum, będę wam mówić, jak tu jest fajnie, widzicie, tutaj są jakieś dzbany, tutaj mamy różne też postacie, dzbany, tutaj obrazy bardzo ładne. Pamiętajcie, że teledysk będzie Mój Świat 28 grudnia. Tutaj są jakieś fajne postacie. Okej, a tu jestem, wam mówię, że no teledysk, że wpadajcie też na teledysk Marcel Gitara Iluminacja. Wielkie dzięki za tyle wyświetleń, na pewno będzie jeszcze więcej, na pewno będzie jakieś podziękowanie za tyle wyświetleń na iluminacji, ale tutaj patrzcie, mamy obrazy, mamy jeszcze jakieś postacie, tutaj możecie sobie przeczytać, zbliżam wam, możecie sobie zatrzymać film i sobie przeczytać. Dobra, a my tu lecimy dalej, tutaj są jakieś też fajne opisy, opis tu jest kolejny, który lubi czytać, może przeczytać. Dobra, tutaj zaraz za tymi postaciami jest oczywiście Jezus, który wisi na krzyżu i no, kto zna religię jego, to zna. Dobra, a my już tutaj lecimy dalej, oprowadzam was dalej po tym muzeum, bo jest bardzo fajny. Przyjechałem na wycieczkę z klasą do tego muzeum i no, mam nadzieję, że wam się spodoba ten blog, bo to jest blog po długim czasie i tu jest napisane rzeźba romańska, interregionalna sztuka XIX do XV wieku w Europie Północnej, tak. Dobra, mamy tu jakieś ładne obrazy i słuchajcie, no kto jeszcze nie zdążył tego przeczytać, puszczam wam jeszcze raz ten napis. Ok, teraz lecimy do obrazów, do kolejnej części tego muzeum.
A tu słuchajcie, mamy część obrazów.
To jest kolejna część tego vloga. Tutaj są obrazy bardzo ładne, zobaczcie.
Wielki obraz.
Więc tak. Ładne są naprawdę, malarze pewnie się postarali, że stworzyli takie fajne, ładne obrazy, pewnie wydali mnóstwo kasy, tak jak ja na te teledyski. 9 teledysków zrobiłem w tym roku, 9 teledysków i naprawdę dziękuję wam wielkie, dzięki wielkie za to, że no jest bardzo dużo wyświetleń na tych teledyskach, serio.
Pokażę wam. To są kolejne części tego muzeum, widzowie, więc no, się cieszę, jeśli chodzi o muzeum, bo lubię właśnie takie muzea.
Ale podziękowania będą kiedy indziej. Dobra.
A my wracamy do tego bloga. Tu jest wielki obraz. Tutaj są takie małe obrazy, a tutaj moje koleżanki oczywiście mnie filmują. Dobra, więc tak, mówię tutaj, że w przerwie odkręcenia teledysku Marcel Gitara Iluminacja, jestem w muzeum, tylko niestety mikrofon się zepsuł i no nie było słychać mnie, więc dogrywam sobie tutaj teraz głos, a tam była nasza wychowawczyni. Polecam wejść oczywiście do szkoły Akademia Rosenberga. Tam naprawdę jest tam fajna atmosfera, tam chodzę do szkoły, jest mega.
Ja jestem Marcel Gitara. Dziś roku ostatnia jest noc.